Studio Qultura przedstawia słuchowisko pod tytułem Co w mieście piszczy. Autor tekstu Piotr Ignatowicz. Czyta Michał Gieniusz. Odcinek pierwszy. Mokradła. Jak co roku lato nieubłaganie opuszczało pewne miasteczko i przytulone do niego okoliczne wsie. Mieszkańcy nie zdążyli się jeszcze nacieszyć słońcem i zapachem dojrzałych jabłek, a za progiem już dała się dostrzec jesień ubrana w żółto-brązowy liściasty płaszcz. Wydawało się, że programowa zmiana pór roku nie różniła się niczym od tej sprzed lat. Wtedy w monotonnie codzienności wkradł się niepokój. Mieszkańcy miasteczka zaczęli wymieniać się coraz to nowymi relacjami z wydarzeń, które rzekomo miały miejsce na mokradłach nieopodal budynku starej szkoły rolniczej. Najpierw wydarzył się incydent z udziałem pary nastolatków, którzy wybrali się na długi spacer po obrzeżach miasta. Tuż po zmroku, w ostatnią sobotę sierpnia, dwójka zakochanych postanowiła znaleźć dogodne miejsce do powtarzania materiału obejmującego zadania maturalne z matematyki. Jak potem stwierdzili, podczas ożywionej dyskusji dotyczącej kontrowersji wokół teorii liczb pierwszych usłyszeli dziwne odgłosy dochodzące z pobliskich mokradeł. Najpierw uznali, że to jakieś nieznane im zwierzę, które zabłąkało się w gęstych moczarach. Potem jednak tajemniczy głos się rozmnożył i przerodził w osobliwy koncert współbrzmiących, trudnych do określenia bełkotliwych zawodzeń. Para nastolatków, oderwana od nauki, natychmiast otrzepała ubrania z trawy i postanowiła sprawdzić, co lub kto może wydawać te osobliwe dźwięki. Zaniepokojeni, ale kierowani ciekawością i dreszczykiem emocji, młodzi ludzie zaczęli się skradać w kierunku mokradeł. Bicie serc przyspieszało z każdym metrem. Odgłosy były coraz głośniejsze. Teraz zaczęły przypominać im jakiś nieznany język, bezładną mieszaninę przypadkowych sylab. Jednak nie dało się jednoznacznie stwierdzić, czy chaotyczny bełkot może przypominać prawdziwą mowę, ludzką mowę.
Groteskowe podchody nagle się urwały, kiedy dziewczynie wydało się, że widzi zbliżający się kształt przypominający garbatą postać, chwiejącą się lub kulejącą, przedzierającą się przez szuwary. Postać najwyraźniej zbliżała się w ich kierunku. Dłoń dziewczyny zacisnęła się na silnym nadgarstku chłopaka, aż poczuł ból. Wtedy maturzyści wpadli w panikę i zaczęli uciekać na ślepo przed siebie. Nie było to łatwe ze względu na otaczające ich szuwary i grząskie, bagniste podłoże. Bełkot makabrycznej postaci zdawał się zbliżać tuż za plecami uciekających. Nie mogli odeprzeć wrażenia, że to coś ich dogania i jest już o krok. Brnąc przez podmokłe grzęzawisko, byli przekonani, że zaraz poczują zimny, błotnisty dotyk na plecach. Jednak byli zbyt przerażeni, żeby się obejrzeć. Udało się. W szale ucieczki dotarli do pierwszej napotkanej ulicy, oblanej światłem latarni. Kiedy się obejrzeli, dotarło do nich, że zjawa zniknęła i są bezpieczni. Odetchnęli głęboko. Następnego dnia niecodzienne zachowanie wystraszonej pary wzbudziło niepokój najbliższego otoczenia. Natychmiast w domu jednego z nich odbyła się konfrontacja z udziałem rodziców, podczas której padło wiele niewygodnych pytań. Przede wszystkim rodzice chcieli poznać szczegóły spotkania młodych adeptów matematyki. Według wersji zdarzeń młodzieży w momencie największego zagrożenia porzucili cały ekwipunek. To dlatego po powrocie nie mieli ze sobą żadnych podręczników ani materiałów. Na tym sprawa dwojga maturzystów się zakończyła. Oboje obiecali nie zachowywać się tak nieodpowiedzialnie jak tego feralnego wieczoru. Wydarzenia tej nocy uznano za fanaberię bujającej w obłokach pary zakochanych młodzieniaszków. Wszystko rozmyłoby się w przaśnej codzienności miasta, gdyby nie zdarzenie, które miało miejsce w kolejną sobotę. Pan Kazimierz, znudzony monotonią życia na wsi oraz nieustającymi narzekaniami żony Haliny, postanowił uczcić owocny tydzień wykopu ziemniaka wypadem do miasta. Jako miejsce relaksu wybrał polanę nieopodal zabytkowego obiektu remontowanej szkoły rolniczej. Kiedy podczas późnych godzin wieczornych oparty o pień spróchniałej sosny, będąc w stanie zamroczenia, otwierał kolejną puszkę z gazowanym płynem, poczuł, że może być obserwowany.
Jego plecy oblał zimny dreszcz, a dłoń zacisnęła się na reklamówce z zaopatrzeniem nabytym w ramach promocji w jednym z popularnych dyskontów spożywczych. Coś tu dziwnego się dzieje się, pomyślał pan Kazimierz. Zasapany i umorusany błotem dotarł o brzasku do swojego gospodarstwa. W szale ucieczki porzucił wszystkie produkty zakupione poprzedniego dnia w sklepie spożywczym. Widok męża znajdującego się w opłakanym stanie nie poruszył jego żony Haliny, ponieważ pan Kazimierz wyglądał podobnie po każdym sobotnim wypadzie do miasta. Twierdził, że podobnie jak w przypadku dwojga zakochanych maturzystów, padł on ofiarą prześladowania niezidentyfikowanych stworzeń, wydających przeraźliwe, trudne do określenia ryki w groteskowo brzmiącym pseudojęzyku. Pani Halina pozostawała niewzruszona na tłumaczenia męża. Jednak kiedy dowiedziała się, że porzucił reklamówkę z pełną baterią swojego ulubionego napoju, zrozumiała, że musiało wydarzyć się coś naprawdę strasznego. Sprawa pary maturzystów oraz relacja pana Kazimierza z wydarzeń na mokradłach wzbudziły gorące dyskusje wśród mieszkańców miasteczka. Przez wiele dni wątek mokradeł był głównym tematem sporów, tuż obok kontrowersji wokół meczu siódmej ligi ping-ponga oraz kłótni, która wywiązała się podczas liczenia bocianów. Pojawiły się różne teorie na wyjaśnienie zjawiska. Członkinie koła gospodyń ze wsi pana Kazimierza z panią Haliną na czele uznały, że do zdarzeń dochodzi na tle nadprzyrodzonym, a tajemnicze odgłosy z mokradeł wydawane są przez duchy żołnierzy armii napoleońskiej, nawiedzających szuwary co 100 lat. Inne, mniej radykalne wytłumaczenie proponował na łamach gazety lokalnej na Winklu jeden z polityków, który uznał wszystko za mistyfikację mającą na celu wywołanie paniki, która miałaby następnie odwrócić uwagę mieszkańców od obniżki cen skupu żywca. Autor tej śmiałej teorii wolał pozostać anonimowy. W poszukiwaniu rozwiązania oraz poznania nastrojów społecznych związanych z wydarzeniami na mokradłach przeprowadzono sondę uliczną wśród mieszkańców. Wyniki były niezwykle interesujące. Ponad 80% badanych wstrzymało się od odpowiedzi, uzasadniając taki wybór brakiem czasu i pośpiechem związanym z otwarciem nowego punktu odzieży używanej u Martynki.
11% ankietowanych za jedyne racjonalne wyjaśnienie przyjęło hipotezę o duchach. 8% poparło teorię spiskową o manipulacjach na rynku skupu żywca. Natomiast jedna osoba udzieliła odpowiedzi trudnej do sklasyfikowania. Pan Julian, zbieracz aluminium, emerytowany treser psów nierasowych, zamieszkały nieopodal tajemniczych mokradeł, stwierdził, że cała sprawa jest już nieaktualna, a wszystkie dziwne odgłosy ustały wraz z zakończeniem prac remontowych na terenie starej szkoły rolniczej i wyjazdem ekipy budowlanej z Wałbrzycha.
Te to tak świergoczą, że ni to polski, ni to niemiecki. Słowa nie zrozumiesz. A jak co sobotę po robocie siedli w tych szuwarach i w tango szli, to nie daj Boże, całą noc gęby darli. Tyle worków aluminium, co ja tam uzbierał, to nigdy pewnie się już mnie nie trafi.
Zakończył pan Julian. Od czasu wydarzeń na mokradłach miasto wydaje się podzielone na dwa obozy. Sceptycy przystają na hipotezę pana Juliana, natomiast druga, liczniejsza grupa, nieusatysfakcjonowana tak przyziemnym postrzeganiem rzeczywistości, dalej poszukuje prawdy. Wobec podziałów i różnic w widzeniu świata, które ujawniły się wśród mieszkańców tego pięknego miasteczka po wydarzeniach na mokradłach, całą historię można spuentować jedynie w wymiarze filozoficznym. Dawno temu, daleko stąd, żył pewien mędrzec, który powiedział:
Jeśli masz do wyboru prawdę lub legendę, wybierz legendę.
Ale możliwe, że to tylko legenda.